Siemaneczko, witam Was serdecznie na kolejnych poszukiwaniach. Dzisiaj wybraliśmy się na miejscówkę, gdzie ostatnio rozwaliłem system. Przy pierwszym sygnale padł miecz. Szczerze mówiąc, to do dzisiaj nie mogę w to za bardzo uwierzyć. I naprawdę było to mega, mega przeżycie. A dzisiaj wypadzik z Jokerem. Czas operacyjny myślę, że to tak maks 3 godzinki. Dobrze, to ja się zabieram do roboty i widzimy się zaraz przy pierwszym sygnale. Aż się boję dzisiaj tutaj tego pierwszego sygnału. No i jest sygnałek ładny. 83 i to dosyć głęboko chyba będzie. No to nieźle. No, sygnałek bardzo obiecujący. Bardziej w tą stronę. No. No i tu powinno być. Gdzieś tu. Co? Coś tu mam. O. Czyżby to był guzik? No nie wiem, czy to guzik, czy nie, ale na pewno coś starego. Widać patynę. No dobra. Tym razem pierwsza znajdka nie rozwaliła systemu. Jakiś taki dziwny sygnał. 66 niby raz. Raz 40. Zobaczymy. To chyba będzie klin. Albo i nie klin. Co to mogłoby być? Bardzo stare, żelazo kute. Podkowy kawałek to raczej nie jest. Klin też nie. Więc co to może być? Nie mam pojęcia.
W drzewie mam sygnał. Tu ścięte drzewo było. Że centralnie w drzewie. Co to kurde jest taka biała ziemia tu? Ja pierdzielę ty.
Tam parę jakieś stare to.
To już jest ze 40 centa. Tak jak tamten
Dobra, to chcesz moje ten.
mieczyk. Nie, wiesz co, w sumie to może chciałbym w ogóle zobaczyć cokolwiek, wiesz, dotknąć tego, co to może być. Ty, ale ta glina, zobacz co to jest. Ty, to nie może być jakaś lipa w takim czymś. I pod drzewem. Nie, zastanawiam się, czy nie jest znów miecz jakiś. Nie wiem co, ale... Ten, jak to by był drugi jakiś miecz, to ja znaczy, że jestem jakiś nienormalny, nie? Ty, pistolet.
Ja pierdolę.
Nie, to nie jest pistolet.
Tak, tak wygląda.
Nie.
A co to jest?
Nie, to nie jest pistolet, ty.
Toporek stary.
To nie było czasami tak, był toporek i nie?
No, no.
Ja pierdzielę, tak, to będzie to.
Pokaż, jeszcze coś tu jest?
I tu powinna być dziura w takim razie.
Wow.
<laughs> Ty, no, ja chyba, nie wiem, zamieniał się w rycerza czy coś pomału. <laughs>
Ale jak pistolet, nie? Pierwszy moment.
Wow, no. Pierwszy jak pistolet, nie? To... Cyk, jakby nie było tego, to...
<laughs>
Patrz, koło rzeczy zaraz.
No. Pod starym pniem. Zajebiste.
Ja pierdzielę, ty. Fuch, mam miecz już i topór. <laughs> Jeszcze tarcza i...
Się coś działo. A skoro to jest znalezione tu, to na pewno nikt tego przypadkowo nie zgubił, tylko tu jakaś walka była.
Ja cię. No. No zobacz, to wychodzi jedno koło drugiego. Tam miecz, tu topór.
No.
Czyli coś tu się działo.
Jakieś walki tu musiały być.
Coś tu musiało być, nie? Ale łogień.
Zajebiście.
Znów żem rozwalił system. Tam jest dziura. Tu wchodził ten cały sztyl. Znów taki farciuch. Zobaczy, Joker też coś. Mówimy, że ma podejrzanego.
Coś tu musiało być, nie? Trafiliśmy w jakieś miejsce, ale taki niepozorny lasek. A tu zaczynają się dziać takie cuda. O kurde, ty. Miecz. Miecz. Co tu się dzieje?
Była jakaś bitwa.
Musiała być jakaś walka, no. <laughs> To będzie miecz. I to nie wiem, czy to nie taki sam jak tamten mój. Tak, to będzie, no co? Co?
Jest już tam końcówka, czy nie?
Miecz. I to będzie to samo, co... Tak, tu będzie gdzieś koniec, nie? Ale... Yeah! <laughs> Masakra, ty no, gratulacje.
Daj no mi ten twój ten nóż.
Tu tak... Jest.
Wow.
Ty, albo to jest maczeta.
Tasak jakiś. No.
Ale to będzie też, wiesz, tamte czasy. Średniowiecze. Wow.
Mega.
<laughs> Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Patrz na to. Zobacz, jak ona była, musiała być ostra, zobacz, jaka cieniutka jest. To była, chłopie, taka brzytwa pewnie, że to ścinało nie tylko drzewa i krzaki. Ale już myślałem, że to jest ten sam co ja.
No widzisz? Nie, tu była rączka, tu była rączka.
No gratulacje.
Dziękuję. Tobie też.
<laughs> Dzięki.
Weź twój nóż.
Pięknie, pięknie. Dobra, była mała przerwka na herbatkę i chwilę pogawędzić o naszych znaleziskach. Że dzieją się tutaj magiczne rzeczy, powiem tak. Kurde. Gdzie my tu leziemy? A właściwie to gdzie ja tu lezę?
O, muszę kopnąć.
No, ja to też muszę kopnąć. 57. No łuska to raczej nie będzie. Ale mógłby być jakiś guzik. Akurat kopiemy razem. Kurde, zjeżdżam tu. Co? Łuska. O! I tak jak powiedziałem, jest... A nie. To guzik czy nie? Nie, dupka od łuski. Tak. <laughs> Jak guzik. Łuska, ale zobacz, powiedz, żebyś nie powiedział, że to jest guzik. Na wierzchu 8,4.
No to zobaczymy.
Uhu. Tak puszkowo trochę.
Co?
Puszkowo albo znów taki bydlak odłamek. Uuu.
A, od przyczepy.
Aha.
Wiesz, o co chodzi?
No. Pod koło sobie podkładasz. No. Co to tu robi? No to nieźle. 80. I co? Pocisk. Taki o. No i sygnałek 81. 8,2. No. Całkiem ciekawie. I ciekawa ziemia. Aha. Czyli już tu mam gdzieś tu. No i teraz jak jajko niespodzianka. Otworzę to, jak ty znajdziesz swoją, zobaczymy.
Co otworzysz?
Coś tu jest, no nie wiem, coś mam tam w środku. Co u ciebie? Gwóźdź. Gwóźdź. I to stary, no.
Ale jaki?
Średniowiecze. A u mnie?
Moneta.
Nie wydaje mi się. To.
No, kwadratowy.
Aha. Podobne to, co ostatnio też takie znalazłem. Pierwszą rzecz podobną bardzo.
No też coś starego.
No. Stary, mały
Się założę, jakbym tu na almetal chodził, to bym więcej rzeczy poznajdował.
jakiś duperelek. Znów ciekawy sygnał. 71.
A to co? Chyba łuska. Kawałek łuski właściwie. Ty. Kawałeczek łuski. I to ciekawy, 84. I ciekawe drzewko. A to co? Jakiś kawałek aluminium, czy leciutkie jak aluminium. Co by to mogło być? O, fajny sygnałek, 64. Fajnie, fajnie. Przyjemnie brzmi. Ale niestety łuska. 52 na wierzchu. Śmieciuch pewno jaki. A zobaczymy. Kawałek blaszki. 66. Ale też na wierzchu i też pewnie jakiś kawałek blaszki. Tu się skrywasz. No i jest znowu łuseczka. Dzisiaj parę wpadło. Wszystkie takie niedobitki, same jakieś właśnie resztki. Kurde, 93. O. Chyba coś tu mam. Coś tu mam większego. Huch. O kurde, ty. Ja pierdzielę. <laughs> No, znajdowałem już różne odłamki, różne części łusek, ale takiej jeszcze nie znalazłem nigdy. Chyba ze 2 kilo to ma. No dobra, z tą ziemią, ale... <laughs> I to jest... Kurde, jakie to wielkie, no. Kurde, można by z tego zrobić fajną popielniczkę. Trochę podprostować. Jest popielniczka oryginalna. Nikt takiej nie ma. Znów coś większego. Znów coś większego. Oho. Wow, wow, wow. Ty. Mam chyba znów miecz. <laughs> Nie no, to by było już przegięcie. Czy to nie jest miecz? Nie, to jest ten. Patrz, to też będzie taki tasak bojowy. <laughs> Wow. Jest.
Jo cię kręcę.
Wow. Tej to też mogło być na tym. Wiesz, na czymś długim, nie?
No może być.
Jo. Ty, no tutaj się...
Zajebiście.
Tu jest jakaś...
Tu jakieś walki były na 100%.
Coś tu musiało być, nie? Ja pierdzielę. Dzieją się tu takie rzeczy, że to miejsce to już jest, już mogę śmiało powiedzieć, że jest moje ulubione. A nawet powiedziałbym więcej, kocham to miejsce. Co? Monetę?
No ale jebita, jeszcze takiej nie miałem nigdy.
Uuu. Ty, pokaż.
Jakiś numer coś tu jest.
Co, nie, to nie będzie moneta, to będzie żeton. Widzisz?
Tak?
Mhm. Numer tak jest, D3. No tu widać dziurka i tu było chyba na czymś to, wiesz, przywieszone.
Aha.
Może tu jeszcze coś pisze, by trzeba zobaczyć.
No w domu się wyczyści.
Dobre, dobre.
Może jakiś pies tu leżał.
Ha. Ale D3 to raczej nie. Chyba że miał na imię D3.
Może być.
Cóż, 2 godzinki za nami, nawet 2 godzinki z hakiem, ale dzisiaj też nie mamy za wiele czasu. Chociaż tak czy siak możemy śmiało powiedzieć, że dzisiaj dzionek zaliczony i to tak znów na grubo. Dobra, jeszcze po dwa sygnałki i będziemy się zbierać. 8-6 na wierzchu. Wow, jaka ziemia tutaj. Ha. To też jakaś zakrętka od jakiejś flaszeczki, ale spłaszczona jak moneta. To szukamy, może ten ostatni sygnał jeszcze będzie dzisiaj taki jak wisienka na torcie. No i jest sygnałek 8-4, 8-5 i to będzie ostatnia rzecz na dzisiaj. I tak mieliśmy sporo wrażeń. <laughs> Jest. Czyżby znów kawałek łuski? Ciekawe, co by to mógł... Albo guzik. O kurde, może i guzik. Dobra, spróbuję umyć w domu. Może coś tam jeszcze się... Może coś z tego wyjdzie. Tak czy siak, my będziemy uciekać do domu. No i cóż, dzisiaj jest naprawdę znów dzionek taki. <laughs> Tak, krótko podsumowując, te trzy dzisiejsze znajdki tylko potwierdzają, że miejscówka ta tutaj naprawdę jest godna uwagi i trzeba ją dobrze tutaj przeszukać. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcineczek, bo było na czym oko zawiesić. No to pozdrowionka, trzymajcie się i do następnego. Nareczka, hej!